Cześć, witajcie w kolejnym dniu. My już po śniadanku. Jest godzina 8. Mamy fajną, kolejną miejscówkę i to blisko nas. Odjechaliśmy sobie jakieś 30-40 km od Szczecina. Jesteśmy za Nowym Czarnowem. Blisko elektrowni Dolna Odra jest tu taka dróżka w bok, obok kanału, który dochodzi. Nie wiem w zasadzie po co jest ten kanał. To jest taka miejscówka, nie wiem czy dla wędkarzy, chyba dla wędkarzy zrobiona. Fajnie, cicho, spokojnie, trochę słychać odgłosy z tej elektrowni Dolna Odra, jak wypuszczają parę. Ale generalnie świetnie. Cicho, spokojnie, mimo że przy wodzie to w ogóle nie było komarów. Wczoraj wieczorem chcieliśmy pokazać wam Krzywy Las, który jest tutaj bliziuteńko. Dosłownie 900 metrów od nas, ale wygoniły nas stamtąd komary. Poza tym było już późno, ciemno, więc stwierdziliśmy, że pokażemy wam to dzisiaj. A cała miejscóweczka wygląda właśnie tak, jak widzicie, w ten sposób. Są śmietniki, nie ma toalet. Tak jak widzicie, tam dalej wędkarze sobie kursują. Świetnie, świetne miejsce. Na przebitkach możecie sobie zobaczyć, jak to jeszcze z góry wygląda i w jakim miejscu mniej więcej jesteśmy. My się teraz chwileczkę relaksujemy. Iwona musi ogarnąć Instagrama, TikToka, na które zapraszamy Was. No świetnie, świetna miejscówka. Powtarzam to już któryś raz, ale mamy jakoś szczęście do tych fajnych takich miejsc. Miejscówkę tą znaleźliśmy przez aplikację Park for Night. Jest to pierwszy raz chyba, kiedy skorzystaliśmy z tej aplikacji, żeby wyszukać jakieś miejsce. No i w sumie fajnie, bo staliśmy pod Krzywym Lasem i się okazało, że 950 metrów od nas jest takie oto fajne, urokliwe miejsce na nockę. I tak oto sobie spaliśmy. Było cicho, spokojnie. Jakaś młodzież przyjechała, ale to pół godzinki się pobawili i odjechali. Widzicie, jeszcze mamy drzwi do wykończenia. Przez ostatnie 2 tygodnie praktycznie nic nie robiliśmy przy samochodzie. Trzeba się znowuż za to zabrać, żeby to wszystko wykończyć jakoś. Z tego co widzę, to można tutaj już palić ogniska, bo jest kilka miejsc takich przygotowanych, ale to przez ludzi przygotowanych do rozpalania ognia. No generalnie fajnie, polecamy, dopisujemy miejscówkę do naszej listy. Poranną toaletę mamy już za sobą, ale że wczoraj późno wyjechaliśmy, to musimy jeszcze uzbroić nasz kibelek. Kibelek na razie mocujemy sobie na takie gumy. Jeszcze nie wymyśliłem, jak go przymocować tak, żeby nam się nie ruszał. I musimy pouzupełniać Pouzupełniać płyny. Używamy tabletek Thetforda. Jest tu 15 saszetek tabletek. Saszetek. Kupiliśmy je z polecenia kapitana przyczepy. Jeżeli używacie czegoś innego lub macie jakieś inne sprawdzone rzeczy, których używacie do toalet, to możecie zostawić informację w komentarzach. Wrzucamy jedną tabletkę i zalewamy to 2 do 3 litrów wody. Niestety toaleta nie wejdzie nam pod sam kran, więc musimy to sobie nalewać kubeczkiem. Ale spokojnie damy radę. Mamy półlitrowe kubeczki, czyli wiemy ile tego wlewamy. Litr. Po napełnieniu dolnej części zamykamy wszystko. Jedną część mamy gotową i teraz musimy tylko napełnić nasz zbiornik do spłuczki. To nam wejdzie tutaj do naszego zbiornika w naszej toalecie. To jest Campa Potty, też Thetforda, wchodzi 15 litrów wody. Jak napełnimy nasz zbiorniczek, to go zakręcamy i spinamy razem całość. Ok, toaleta jest spięta. Jeszcze jedna taka uwaga. Razem to waży, no wlaliśmy 15 litrów wody plus 3 litry wody na dół, więc mamy 15. Zaawansowana matematyka.
18.
18 kg łącznie plus waga toalety, czyli to waży około 20 kg, więc wstawianie i wyciąganie tego nie jest takie proste. Następnie zabezpieczamy naszą toaletę. No nie mam jeszcze pomysłu. Tam jest taki zaczep na dole. Być może ktoś z Was wie, czy można dokupić może jakieś takie standardowe zaczepy do tych toalet. No jakoś to trzeba będzie tak robić, żeby nie trzeba było tutaj tej gumy cały czas przypinać. W każdym bądź razie to, co chciałem powiedzieć, to jeśli będziemy korzystali z prysznica, no to nie jest takie proste wkładanie i wyciąganie tej toalety.
Z tego, co wyczytałem jeszcze, to te saszetki Thetforda starczają na maksymalnie 2 tygodnie i faktycznie to nam się sprawdza, bo po 2 tygodniach, nawet jak rzadko korzystacie z toalety i ona jeszcze nie jest pełna, to już te zapachy są nieprzyjemne, więc maksymalnie 2 tygodnie to może tutaj być. I wtedy toaletę trzeba opróżnić i jeszcze raz załadować. Temat mamy zakończony. Tableteczki chowamy. Jeszcze jedna właśnie prośba. Dajcie znać, czy macie jakieś inne, lepsze, tańsze, fajniejsze, dłużej trzymające, bardziej likwidujące zapachy tabletki. No na razie z tych jesteśmy w sumie zadowoleni, bo z tej toalety nie czuć żadnych jakichś nieprzyjemnych zapachów. No i bardzo fajnie się z niej korzysta. Jesteśmy z niej naprawdę zadowoleni. Ok, słuchajcie. My wszystkie prace, które tutaj mieliśmy zrobić, zrobiliśmy i zasuwamy teraz do Krzywego Lasu.
Hollow, carve the words from your tongue. Fall on your misfortune. Don't speak. Shadow, shape of what I once was. Whisper I could once trust. Pulled from me. Who's to blame? I promise. Spoke when it was honest. Broken the same. All I ever wanted, to crawl into your optic, hold you unscathed.
Hold the air in your lungs. Innocence is undone.
No i dosłownie 2 minutki później zatrzymaliśmy się na parkingu. Znaczy parking to jest tak dużo powiedziane. Taki wjazd w sumie, wysepka, wjazd do lasu.
Taka wysepka.
I udajemy się do Krzywego Lasu.
Krzywy Las. Słuchajcie, krążą różne legendy na ten temat, w jaki sposób powstały te drzewa, ale ja doczytałam na stronie Lasów Państwowych, że jednak jest to ingerencja człowieka. Że to nie jest jakieś czary mary, hokus pokus.
Who's to blame? I promise. Spoke when it was honest. Broken the same.
Wiemy na pewno, że las powstał w latach 30., czyli ma ponad 70 lat,
90.
90 lat. I na pewno jest to ingerencja człowieka. W 1971 roku jakiś naukowiec właśnie badał ten teren i ewidentnie jest to ingerencja człowieka, ponieważ tu jest chyba 20 rzędów sosen i one były sadzone co 2 metry. I co charakterystyczne? Charakterystyczne jest to, że właśnie te nacięcia są od strony południowej, a ten wierzchołek zawsze idzie w stronę północną. I teraz pytanie, dlaczego człowiek tak sadził? No to jakie macie pomysły? Bo teorie są różne. Właśnie, żeby potem drewno było na meble, takie gięte meble, z jakieś fikuśne mebelki, czy inna teoria głosi, że do beczek. Inna teoria, że na statek drewno potrzebne było. W każdym razie było potrzebne takie wygięte drewno. A wy jaką macie teorię i pomysły, dlaczego akurat człowiek chciał, żeby to drzewo rosło w ten sposób? Czekam na wasze kreatywne odpowiedzi.
Jeszcze taką mam uwagę, a zarazem prośbę, że przy wejściu jest napisane, żeby nie siadać na tych sosnach, żeby zostawić je w świętym spokoju, niech one sobie jeszcze rosną ile mogą, żeby człowiek właśnie tego nie zniszczył. Więc jak tu przyjedziecie, to nie siadajcie, nie robimy sobie zdjęć
Leżaczkach
na leżaczkach. Po prostu cieszmy się ich widokiem.
i zostawmy to dla przyszłych pokoleń.
Tak jak jest.
Jak widzicie, kilka sosen jest poobcinanych. Nie jest to żaden wandalizm, po prostu lasy państwowe poobcinały te drzewa, które no, groziły zawaleniem, a tu dosyć dużo ludzi się przewija, więc groziło to jakimś nieszczęśliwym wypadkiem. W każdym bądź razie sporo tych drzewek jeszcze tutaj zostało. Naprawdę fajne to robi wrażenie. No dziwne takie, dziwne to wszystko jest.
Czytałam, że gmina i lasy państwowe zainwestowały w to miejsce pieniądze, że na pewno chcą chronić to i na pewno i to miejsce będzie dofinansowane.
Jeszcze taka jedna rzecz, którą zauważyłem, to oprócz tego, że faktycznie co 2 metry mniej więcej są te drzewa, to są w takich skupiskach po dwie sztuki, czyli dwie sztuki, następne dwie sztuki, następne dwie sztuki.
Może inne się nie przyjęły, że taka była teoria, że co 2 metry.
Być może.
No ja jeszcze doczytałam, że właśnie jest takich 20 rzędów i co 2 metry. Pamiętajmy, że to miejsce jest pomnikiem przyrody, czyli jest pod ochroną.
No i po odwiedzeniu tego tajemniczego miejsca wyruszamy w dalszą trasę. Jedziemy teraz do Widuchowej. Mamy tam jakieś 17 minut drogi. Tak nam nawigacja przynajmniej pokazuje. Do zobaczenia na miejscu. A w Widuchowej zobaczymy się już w następnym odcinku, a w tym odcinku, tak jak obiecaliśmy, dzisiaj jest czwartek, losujemy nagrody z naszego odcinka, w którym odwiedziliśmy Gienka i Andrzeja z programu Rolnicy Podlasie i w tej chwili losujemy pierwszy kubeczek. I teraz losujemy pierwszy kubeczek. Komentarze mamy już załadowane i pierwszy kubeczek wygrywa Kasia. Gratulujemy.
Gratulujemy.
Drugi kubeczek.
Ja pokażę z niebieską krową.
Drugi kubeczek trafi do Justyny Kowalczyńskiej.
Zwycięzcom serdecznie gratulujemy. Prosimy Was o kontakt poprzez nasz adres mailowy kontakt@vantrip.pl i prosimy o dane do wysyłki. To była nasza pierwsza zabawa i nie ostatnia. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie o komentarzach, o lajkach, zostawiajcie subskrypcje. Dla nas jest to bardzo ważne, żeby móc rozwijać nasz kanał dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku z Widoku Widuchowej.